Witajcie, tutaj Noel Buduje, witajcie na kolejnym filmiku na tym kanale, a dzisiaj jesteśmy w LEGO Store w Berlinie. E, tutaj sobie idziemy, jestem ciekawy, czy jest tam zestaw chcę kupić. Jakieś sachy, o, usiadłem, usiadłem sobie. Dobra, mam tutaj oczywiście paszport Lego, żeby mieć oczywiście nowe e, stempelki. Dobra, chodźcie, chodźcie. Dobra, tutaj się, się rozglądam, czy jest ten zestaw. Rozglądam się, rozglądam się. Gdzie jest ten zestaw? Gdzie jest ten zestaw? Gdzie jest ten zestaw? O, Titanic. Bardzo fajny zestaw. Kiedyś się pojawi na moim kanale, to mogę wam obiecać. Kiedyś się pojawi na moim kanale. Dobra, tutaj paszport Lego, oczywiście jakieś pieczątki i tak dalej. Eee, I kolejne jakieś pomalowane rzeczy. Dobra. Dobra, i lecimy dalej. Tutaj jakiś zającek i tak dalej. Tutaj wieża Eiffla. I no. Ej, tam jakiś smok jest. Tam jakiś smok jest na górze. Dobra. Co to są ruchome schody? Nigdy nie widziałem z takiego nowoczesnego Lego Store'a. Drugie piętro? Dwu, dwupiętrowy Lego Store? No nie widziałem. Dobra, dobra. Na górze jesteśmy. Tutaj coś jest namalowane. Tutaj jest autko. Tutaj jest autko. Dobra. Jakie zdjęcie zrobisz? Zrobisz. Dobra. Tutaj jakieś rzeczy do robienia swoich własnych figurek. Dobra. Ale no. Lećmy dalej. Dobra, tutaj jakaś ścianka z napisami. Tak to mogę powiedzieć. Mm, a z bliska jak fajnie wygląda. No, no, no. Fiu, fiu, fiu. No fajnie. Fajne. Dobra, ale kiedyś... Kiedyś się chociaż Titanic pojawi na kanale. Nie jestem pewien, czy wieża Eiffla, ale Titanic to się na pewno pojawi. Dobra.
Dobra. Jeszcze tam winda jest. Zauważyłem windę. Chyba windę, nie wiem. Chyba winda. U, schodki. Dobra, kolejne schodki. Dobra. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Dobra, szukamy nadal tego zestawu. Nie będę wam pokazywał chyba tego ze- zestawu. Dobra. E, I, i na kolejnym filmiku, na kolejnym filmiku z pewnie na kolejnym filmiku będę składał ten zestaw, który tutaj sobie kupię. Ej, tu, tutaj widziałem ogon. Czy to jest taki, taki ten smok, który jest taki przez ścianę? Taki ze... Tutaj jest ogon, a tam jest jego e, głowa. Chciałem powiedzieć łeb. I tak powiedziałem. Dobra. U, tutaj jest do zdjęć maszyna? Czy do tworzenia tych swoich obrazów. O, i tutaj jak się zmieniało logo Lego. Przez cały ten czas. Dobra, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dobra. Dobra widzowie, którego wam się najbardziej podoba? Mówcie, mówcie, będę czytał komentarze. Mówcie, mówcie. Dobra. Tutaj kolejne, kolejne logo Lego. Oczywiście muszę je wszystkie zobaczyć, bo no, bo muszę. Dalej co mam ten paszport w, w rączce. Jest w ogóle piąta minuta odcinka, ponad piąta. Dobra. Dobra, tutaj jakieś główki. O, i, daj, i dadzą mi już e, te. Dadzą mi już e, stempelki do paszportu. Nowy paszport dostanę? Juhuhu. Chłopie. Dobra, dobra. Nowy paszport, no... Nowa przygoda. Nowy paszport, nowa przygoda. Dobra, kolejne pieczątki. Byłem tu, tu, tu. W Warszawie. Kolejna miejscówka Paryż. Byłem, byłem w Poznaniu. Nie, w, chyba w Poznaniu na Lego Store nie, nie byłem, ale byłem no w różnych miejscach. Oczywiście tutaj. Tutaj mi dadzą naj, tutaj mi dali najwięcej. Widzicie moją reakcję. Uuu. I mój zestawik. Chyba nie będę wam go pokazywał, ale nie wiem. Bo ja tutaj oczywiście teraz głos robię, więc... No nie wiem. Bo ja głos teraz robię. Żeby był lepszy.
Dobra, tutaj mam to, tutaj mam to i moja reakcja.